Witam Państwa szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ta data już zaznaczyła się w polskiej historii, ponieważ tego dnia, tego smutnego, tragicznego dnia, wydarzyło się coś, no, bardzo złego. Coś, co będzie miało duże konsekwencje dla wszystkich w najbliższych miesiącach i latach. Coś, co spowodowało, że Polska znalazła się na zakręcie. Coś, co spowodowało, że właściwie w Polsce rozpoczęła się już tak na serio wojna polsko-polska o Polskę. Czyli o to, jaka Polska będzie w, w przyszłości i jaką Polskę zostawimy naszym dzieciom. Czy to będzie Polska, po prostu mówiąc wprost, faszystowska, która gdzieś pójdzie na wschód. Czy to będzie Polska europejska, która będzie państwem suwerennym, niepodległym, nade wszystko demokratycznym. Czy to będzie Polska, w której to będzie tylko i wyłącznie miejsce dla aparatczyków władzy. Czy to będzie Polska, która będzie państwem, w którym to miejsce znajdą ci wszyscy, którzy będą chcieli się z Polską utożsamiać. A więc państwo, w którym to każdy obywatel będzie miał swoje miejsce. Działy się już złe rzeczy wcześniej, na które mało kto zwracał uwagę. Na przykład wypowiedź doradcy prezydenta Andrzeja Dudy z osiemnastego maja tego roku, czyli w dniu pierwszej tury wyborów prezydenckich i dzień później, profesor Andrzej Zybertowicz stwierdził, że czterdzieści procent Polaków wypisało się z polskości. A więc to, to jest rzecz niezwykle skandaliczna, że doradca prezydenta mówi wprost, że ci wszyscy, którzy nie zagłosowali na kandydata w PiSu, Konfederacji czy Grzegorza Brauna, nie są Polakami. Ale przecież były już wypowiedzi wcześniej Jarosława Kaczyńskiego w lepszym i gorszym sorcie. Na to nikt nie reagował, czy też nie reagował dostatecznie, a więc te wypowiedzi zostały zbanalizowane. No i teraz mamy taką sytuację, gdzie faktycznie mamy grupę ludzi, która uważa siebie za grupę lepszą, za lepszych Polaków, za jedynych Polaków i ci ludzie uważają, że Polska jest ich własnością i że po to, żeby w Polsce było dobrze, żeby Polska była Polską, po prostu trzeba wyeliminować to wszystko, co Polsce szkodzi, a więc tych wszystkich zdrajców, agentów, to wszystko, co nie wpisuje się w ich ideologię, w ich obóz polityczny czy w ich strategię. I to jest bardzo niebezpieczne. Widzimy potężną ofensywę skrajnej prawicy w Polsce.
I tak po prostu w Polsce narodził się faszyzm i ten faszyzm zakorzenił się no, w sposób, można powiedzieć, trwały i długoterminowy za sprawą w, zmiany prezydenta, ponieważ Karol Nawrocki reprezentuje de facto skrajną prawicę. To trzeba sobie powiedzieć jasno i wyraźnie, to jest prezydent, który będzie gwarantował rozwój faszyzmu w Polsce. Jego kapelanem jest, kapelanem jest Jarosław Wąsowicz, właściwie polityk, a nie, a nie duchowny, osoba, która przecież atakowała w, wprost w środowiska lewicowe, centrowe, osoba, która przecież reprezentowała w, w środowiska kibolskie, osoba, która ma w swoich znajomych, w swoich kontaktach takie postaci jak Grzegorz Horodko, neonazista, Olgierd Lipnicki i inni. Ten człowiek raptem stał się kapelanem prezydenckim. Tak więc no to nie jest błahe wydarzenie. A więc, szanowni państwo, szóstego sierpnia tego roku no, stało się coś, no można powiedzieć, tragicznego, niezwykłego, ponieważ raptem okazało się, że z woli części narodu, części narodu, nie całego narodu, ale z woli części narodu, chuligan, oszust, złodziej, kłamca, uzurpator, no i Alfons stał się prezydentem. I raptem okazało się, że w ten, ten Alfons, sutener, chuligan, oszust, kłamca, uzurpator, doznał najwyższych zaszczytów i honorów państwowych, tak? I ja oglądałem w, tą, jakby te, te wszystkie ceremonie, tak? No i było to dla mnie coś szokującego, że raptem okazuje się, że mm, sutener znajduje się w parlamencie, w, w archikatedrze warszawskiej, w, na Zamku Królewskim, wreszcie w Pałacu Prezydenckim. No, szanowni Państwo, w, ani parlament, ani archikatedra, ani Zamek Królewski, ani Pałac Prezydencki to nie jest miejsce dla Alfonsa, chuligana, neonazistę, oszusta, kłamcę. I to stało się coś bardzo złego. Znaczy, część Polaków zagłosowała na polskiego Janukowycza. No i trzeba sobie powiedzieć wprost, że w, o ile Ukraińcom narzucono w dużej mierze wówczas Janukowycza i no władzę rosyjską, dominację rosyjską, o tyle Polacy zagłosowali masowo, w, absolutnie w, w sposób niezależny i nieskrępowany na w polskiego Janukowycza, na osobę, no, która reprezentuje, można powiedzieć, dno moralne.
No i to wszystko spowodowało, że znaleźliśmy się jako państwo na dnie. Tak? Znaczy, no, no jeśli y, głową państwa jest Alfons, chuligan, y, neonazista, y, oszust, kłamca, uzurpator, y, no to, to, no to mamy problem, tak? Uzurpator dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę w, nie mamy instytucji, która mogłaby stwierdzić o ważności wyborów prezydenckich. Nie wiemy tak naprawdę, kto te wybory wygrał do końca, ponieważ uniemożliwiono ponowne policzenie głosów, a wiemy, że były nieprawidłowości podczas drugiej tury. A więc to tak uzurpator, można powiedzieć, nie prezydent. Natomiast mm, Karol Nawrocki mm, będzie głową państwa przez, y, przez czas jakiś, to, to jest pewne. A więc już zostawmy przyczyny, y, które do tego doprowadziły. Y, Rafał Trzaskowski nie wygrał tych wyborów, czyli nie będzie prezydentem. Nikt nie miał na tyle odwagi, siły, determinacji, żeby zatrzymać dojście do Pałacu Prezydenckiego Nawrockiego, ani Szymon Hołownia, ani właściwie nikt. Zdaje się, że Donald Tusk i jakaś grupa ludzi próbowali zrobić coś, to się nie udało. To już, to już jest przeszłość, tak jakby wybory już są za nami i to wszystko jest za nami. A więc Karol Nawrocki jest w Pałacu Prezydenckim i to jest na tym etapie coś, co trzeba po prostu przyjąć do wiadomości. To jest przykre i to jest tak, jak powiedział Lech Wałęsa, że z takim charakterem i takim życiorysem nie wolno było pozwolić na to, żeby ten człowiek stał się prezydentem. Ja się zgadzam, ale fakty są takie, że jest prezydentem i jakby no i na tym etapie niczego już teraz nie zrobimy. I będzie prezydentem no, na czas jakiś. Zobaczymy jak długo, przynajmniej na czas jakiś. Natomiast ja zauważam jedną, nie mniej przykrą rzecz. A mianowicie to, że Nawrockiego tak naprawdę witały tłumy w Warszawie. Okej, część tych tłumów to był aktyw partyjny, aktyw pisowski, którego zwieziono autobusami. Natomiast y, tam przyjechało mnóstwo ludzi dobrowolnie. Y, I tłumy witały Nawrockiego na ulicach Warszawy, tłumy go wspierały, tłumy zakłócały przemówienie ministra obrony wicepremiera Kosiniaka-Kamysza, Nawrocki na to nie reagował. A więc tłumy popierały Nawrockiego, natomiast nie widziałem nikogo, który by zaprotestował, tak, przeciwko temu, temu człowiekowi, tak. Nie widziałem, żeby ktoś powiedział sorry, ale no, to jest coś nie tak, tak znaczy, no, no nie może tak być, że, że Alfons, tak, chuligan, oszust, kłamca, że ten człowiek, on znajduje się w parlamencie, w archikatedrze, w, w Pałacu Prezydenckim, tak, na Zamku Królewskim, znaczy to, to jest, coś tutaj nie gra, tak jakby no, yy, jakby nie widziałem protestów i no ubolewam nad tym, dlatego że uważam, że powinno coś się wydarzyć, choćby symbolicznego, jakiś po prostu protest, który powinien zaznaczyć jakoś, że jakby to, to, to nie jest okej, tak, i tu nie można tego tłumaczyć demokracją, że tak sobie ludzie chcieli, tak ludzie mają, nie, znaczy to coś stało się złego, tak, I to nie jest tak, jak teraz niektórzy dziennikarze twierdzą, że o, mamy nowego prezydenta, i teraz my analizujemy, co, co, co ten człowiek będzie robił, tak? No, no nie, no, no znaczy to jest, stało się coś niezwykle złego i nie można udawać, że, że tak nie jest, tak? Że yy, nie można udawać, że Nawrocki jest kimś innym niż jest. On sam chce zamknąć ten temat. Yy, zresztą w, takim sposobem na zamknięcie tego tematu była jego wypowiedź podczas orędzia, tak, że on wybacza tym wszystkim, yy, którzy w, w, kłamali na jego temat i yy, siali tutaj pogardę, tak? Natomiast tutaj nie było żadnej pogardy, jakby to były fakty. No, co było kłamstwem, propagandą, tak? No, jest Alfonsem, jest Alfonsem, tak? No jakby no, pracował w hotelu Grand, woził tak naprawdę prostytutki, załatwiał prostytutki klientom. Przecież sam do tego się przyznał częściowo, ponieważ w listopadzie zeszłego roku mówił wprost, tak, że on pracował w hotelu Grand i yy, on po prostu zaspokajał potrzeby klientów, tak? I to oni sami decydowali, klienci hotelu, yy, czego oni potrzebują, to zaspokają. Yy, wyłudził mieszkanie, yy, poświadczył nieprawdę w akcie notarialnym, jest oszustem, tak? Udawał jakąś inną postać Tadeusza Batyra, więc jest, jest kłamcą, tak? Brał udział w ustawkach chuligańskich, ma więc no jest chuliganem, tak? Ma w, w kontaktach neonazistów, sam brał udział w różnych działaniach neonazistowskich w, w tym dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, pobił grupę młodych, w tym mojego znajomego w Gdańsku, więc jest on neonazistą. A więc no gdzie jest ta, gdzie jest ta pogarda? No, to, to, to są fakty, tak? Nawrocki nigdy przecież nie kwestionował tego i miał możliwość się bronić przed sądem, nie zrobił tego, a dzisiaj chce ten temat zamknąć i mówi wybaczam wam. No nie, no znaczy tak nie może być. Jakby ten temat istnieje cały czas i to, że raptem on ma status prezydenta, to, to nie znaczy, że musimy zapominać o tym, kim ten człowiek jest, tak? Czy to jest człowiek, który nie ma żadnej moralności, tak? Człowiek po prostu wyzbyty jakichkolwiek zasad moralnych, biorących się no naprawdę z, człowiek, który się wziął, no można powiedzieć, w, z, z patologii, tak? No ze środowiska kryminalnego i to jest taki człowiek, którego właściwie PiS stworzył politycznie, dlatego że Kaczyński no, miał poczucie, że Duda, Andrzej Duda mu fikał, tak? No i po prostu znalazł kogoś innego, który już nie będzie mu fikał, no i tym kimś właśnie jest Nawrocki, tak? Natomiast to, że nie jest prezydentem, czy pełni tę, tą funkcję, to nie oznacza, że my raptem mamy zapominać o tym, kim jest ten człowiek, tak? I zresztą on przecież sam nie, nie zamierza być prezydentem wszystkich Polaków. Już powiedział wprost, tak, że on będzie prezydentem jakby Polski normalnej. A to co to jest ta Polska normalna? To jest ta Polska bez mniejszości, tak? To jest Polska tylko dla radykalnych katolików. To jest ta Polska normalna w, według Nawrockiego.
I szanowni Państwo, w, chciałem powiedzieć, kończąc ten wątek, że to nie jest tak, że to wszystko jest winą Tuska, bo teraz się pojawiła taka, w, taka narracja, że właściwie za to wszystko odpowiada Tusk. Tak, no nieprawda. Znaczy, okej, Donald Tusk ma swoją część odpowiedzialności w tym, że Nawrocki jest prezydentem w Polsce, zgadzam się, ale to nie tylko Tusk, tak? Jakby jeśli koalicja rządząca miałaby jednego kandydata, to by się nie wydarzyło. Jeśli by koalicja nie była tak bardzo zajęta sobą, zajmowała się bardziej Polską, to by się nie wydarzyło. Jeśli koalicja by nie kłóciła się między sobą, no to wówczas też to by się nie wydarzyło, więc to jest tak, że za tą, za tą klęskę Polski, bo tu Polska przegrała tak naprawdę, e, odpowiada właściwie cała, cała grupa ludzi, cały szereg ludzi, również ci, którzy się pogniewali na koalicję rządzącą i uznali, że oni do wyborów nie pójdą. No i teraz warto zapytać tych ludzi, czy Nawrocki im da aborcję, związki partnerskie e, i to wszystko, czego oczekują, zdaje się, że im tego nie da. Natomiast okej, zostawmy już przyczyny, to już historycy będą sobie to analizowali, o tym mówiłem wielokrotnie, jesteśmy dalej. I teraz pytanie jest, co robić dalej. No, widzimy potężną ofensywę prawicy, ci ludzie idą po władzę. No i teraz kłopot polega na tym, że nikt im się nie przeciwstawia. Znaczy ja nie widzę jakiegoś sprzeciwu, żadnego sprzeciwu przeciwko Bąkiewiczowi, tak, wobec Bąkiewicza, jego bojówek, tak, czyli Ruch Obrony Granic tak zwany. Nie widzę jakiejś samoobrony, która by się stworzyła, która po prostu by mówiła tym ludziom nie. Nie widzę jakiegoś oporu, kiedy mamy te demonstracje faszystowskie, antymigracyjne. Jest, nie ma takiego oporu społecznego wobec tego. Są jakieś demonstracje, owszem, jakieś, ale to nie jest opór społeczny. Że ja nie widzę, żeby to społeczeństwo, które nie głosowało na Alfonsa i które się nie zgadza z tym, że ten człowiek jest prezydentem, żeby ono robiło cokolwiek, tak? I ja rozumiem, że wielu z wam jest smutno, przykro mi też było bardzo przykro. Jak dowiedziałem się, że Nawrocki będzie prezydentem, powiedziałem sobie, no nie, no nie ma takiej opcji, ja nie chcę brać w tym udziału, oddaję polskie papiery, tak rezygnuję z polskiego obywatelstwa i koniec, kropka. No ale to nie jest rozwiązanie. Tak powiedziałem, zastanowiłem się nad, nad, nad tym, to było głupie rozwiązanie, więc no, za chwilę może być tak, że będą tylko dwie opcje, albo wyjechać z Polski, albo po prostu o Polskę walczyć. I trzeba sobie powiedzieć jasno i wyraźnie, że rozpoczęła się wojna o Polskę, o to jaka Polska będzie. No i tą wojnę ktoś wygra, ktoś ją przegra. Bo nie będzie żadnego podziału Polski na dwie Polski, no to są po prostu jakieś bzdury, do których nie dojdzie. To jest wojna o całą Polskę. No i teraz pytanie, w jakiej Polsce chcecie żyć? Czy chcecie żyć w Polsce pisowskiej? Bo kiedy Nawrocki mówi o tym, że stworzy jakąś radę dotyczącą naprawy ustroju i napisze nową konstytucję, to nie są żarty, to są fakty. Zresztą Kaczyński o tym mówił wielokrotnie, że trzeba zmienić ustrój państwa i że w ogóle jak dojdzie PiS do władzy, to powoła jakąś Radę Stanu, która wyeliminuje tych wszystkich zdrajców, tak, czytaj właściwie obecnie rządzących z państwa, czy w ogóle wyeliminuje jakkolwiek. Nie za bardzo wiadomo, o co mu chodziło. Natomiast wiadomo, że w, Kaczyński o tym mówił wprost, a więc prawica będzie do tego dążyła. Skoro prawica do tego będzie dążyła, żeby stworzyć jakiś, jakiś nowy system, tak? System, no, który już nie będzie demokracją. To będzie taki system, można powiedzieć, już a la Białoruś. Oni do tego dążą. Bo trzeba sobie powiedzieć wprost, że prawica polska, tak zwana prawica polska, bo to raczej skrajna prawica, oni są antyrosyjscy tylko dla, dla zasady, znaczy to są ludzie, którzy wyznają te same e, wartości, które wyznaje Putin, absolutnie. Im się ten model putinowski bardzo podoba, ten model łukaszenkowski, białoruski im się bardzo podoba. Natomiast oni są antyrosyjscy tylko dla zasady, no bo nie wypada być w Polsce prorosyjski. Zresztą e, słyszeliśmy wielu polityków polskiej prawicy wypowiadających się w sposób no bardzo, można powiedzieć, e, sprzyjający Łukaszence, tak, i e, Białorusi. Tak więc jakby tutaj mm, polska skrajna prawica czerpie z tych wartości, no i nawet się z tym nie kryje. Tak więc jest to wybór pomiędzy Polską europejską, no i można powiedzieć Polską wschodnią, tak? I to nie jest czas na to, żeby się gniewać i się obrażać, bo jeśli my nie zadziałamy, no to wówczas tutaj Polska przejdzie bardzo szybko w ręce skrajnej prawicy. To, to się stanie bardzo szybko. I trzeba mieć świadomość tego, że no my nie możemy po prostu milczeć, nie możemy nie robić nic, tak? A więc to nie, to nie jest czas na, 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 na depresję, na jakieś gniewanie się, tak? To jest czas na zastanowienie się nad tym, czego my chcemy. To też jest czas na zrozumienie tego, że nawet jeśli ktoś się nie interesuje polityką, to polityka się będzie interesowała nim, dlatego że od tego, jaka jest polityka i co robią politycy, zależy życie każdego człowieka, każdego obywatela. A więc my sobie już nie możemy pozwolić na to, żeby się polityką nie interesować. My musimy działać. Ale musimy działać na miarę ataku. Jeśli się mobilizuje skrajna prawica, to też się musimy mobilizować. Jeśli Kaczyński, Mentzen, Nawrocki kogoś obraża, my musimy mu odpowiedzieć. Nie tylko wypowiedzią oj to straszne, to musi być wypowiedź na miarę ataku. Bo to jest wojna, tak? To jest wojna o, o Polskę, o przyszłość Polski, o to, jaka Polska będzie yy, i gdzie będzie. Yy, A więc no pytanie, czy ta strona, która Nawrockiego nie wybrała, która nie głosowała na Alfonsa, będzie w stanie się zmobilizować. No, na razie tej mobilizacji w ogóle nie widzę. I to jest smutne, bo widzę, jak, jak się oddaje pole, tak? W tym, tym wszystkim faszystowskim wypowiedziom, tak? Tym działaniom faszystowskim, tym, co robi, co robi Kaczyński, co robi PiS, co robi Konfederacja. Nie widzę jakiegoś oporu, nie widzę jakiejś reakcji, jakiejś odpowiedzi na to wszystko. Natomiast widzę sypiący się rząd, widzę sypiącą się koalicję rządzącą. Jak, jak tak dalej będzie, to, to PiS nie będzie robił referendum, tylko będzie miał z Konfederacją większość konstytucyjną, tak? I sobie konstytucję przegłosują w, w parlamencie.
I myślę, że my tego nie chcemy. Tak więc no, to jest czas na mobilizację. Tak, to jest czas na mobilizację, to jest czas na to, żeby zrozumieć, że dzisiaj Polska faktycznie nie jest zagrożona, jest zagrożona faszyzmem, tak? Skąd wziął się ten faszyzm? No on się wziął z kilku, z kilku przyczyn. Po pierwsze, mamy w Polsce dużą grupę ludzi zawiedzionych Zachodem. Ci ludzie sobie obiecali oczywiście złote góry, jasne, ale no faktem, faktem jest, że są zawiedzieni Zachod, zawiedzeni Zachodem i to jest ich reakcja na, na to, że po prostu Zachód się im coraz mniej podoba. Po drugie, mamy w, coraz więcej ludzi w Polsce, którzy mają takie poczucie, że Polak zasługuje na więcej, że nie będzie całe, całe życie i dzień dłużej krajem B Europy i że powinien mieć aspiracje, ambicje i budować to, to polskie mocarstwo, tak? Po trzecie jest takie poczucie, że w, w Polskę Zachód wykorzystuje, tak, że Zachód właściwie mało daje, dużo, dużo bierze. No i po czwarte jest podatność w Polsce na tą narrację, którą stosuje prawica, czyli te wielkie opowieści, tak, o, o C P K, o tym wielkim rozwoju infrastruktury. No przecież wiadomo, że PiS niczego nie zbudował, tak, znaczy co PiS, co PiS robił? No przekręty robił, tak? Gdzie jest to C P K? No C P K jest łąką, tak? I jakimś rysunkiem na papierze C P K pisowskie. Gdzie jest Izera, tak? Gdzie są samochody elektryczne? Gdzie są te wszystkie zapowiedzi PiSu? Gdzie jest repolonizacja banków wszystkich, tak? Gdzie to wszystko jest? No, no nie ma, tak? Gdzie jest ta półmilionowa armia, którą PiS miał budować? Teraz już trzysta tysięcy ma być tych żołnierzy, już nie pół miliona. Tego nie ma. Natomiast to jest nieważne, ponieważ jest grupa ludzi, którym po prostu ta, ta, ta opowieść wystarczy, ponieważ nie ma jeszcze teraz, ale będzie, tak? Bo mamy z jednej strony prawicę, mm, skrajną prawicę, która właśnie ma ambicje, chce budować Polskę polską dla Polaków i Polskę mm, wielką, piękną i silną. Mm, czyli to są jakby te szklane domy Żeromskiego, bo właściwie C P K pisowskie jest tyle samo warte, co szklane domy Żeromskiego, takie są fakty. I mamy tą drugą stronę, to jest ta strona, która właściwie działa w, przeciwko Polsce, dla, dla tej złej Unii Europejskiej, Niemiec i tak dalej, i tak dalej. No i ta narracja niestety zyskuje na, na znaczeniu, ale też dlatego, że nie ma kontrnarracji, nie ma na, na tę narrację odpowiedzi, tak? E, ponieważ Platforma goni za PiS-em. E, zamiast mieć swoją narrację, tłumaczyć ludziom różne rzeczy, choćby kwestie związane z, z imigracją, z integracją europejską, tego się ludziom nie tłumaczy. Nie tłumaczy się ludziom, dlaczego tak ważna jest integracja polska ze strefą euro, tak? To są kwestie bezpieczeństwa, tego się ludziom nie tłumaczy. No i to powoduje, że narracja pisowska i czy też narracja skrajna prawicowa w Konfederacji i skrajnej prawicy po prostu zyskuje na, na znaczeniu. Jak również państwo nie reaguje na, na ekscesy skrajnej prawicy, państwo nie reaguje na, na to, co robi Bąkiewicz i, i jego, jego bojówkarze, państwo nie reaguje na, na ataki Grzegorza Brauna, państwo nie reaguje na to, co robi Krzysztof Bosak, na te wszystkie fake newsy, które propaguje, państwo nie reaguje na wypowiedzi Kaczyńskiego. No i to wszystko powoduje, że mamy państwo z dykty, no i to państwo z dykty, które jest bez, bezsilne, powoduje, że skrajna prawica po prostu rozwija skrzydła.
A więc fakty są takie, albo my o Polskę zawalczymy, albo po prostu Polskę przegramy. Bo skrajna prawica, ona wie, czego chce, jest zdeterminowana, jest silna. Zresztą pokazała swoją siłę, tak, szóstego sierpnia. Widzieliśmy te tłumy, tak, tłumy ludzi, którzy przyjechali witać Nawrockiego do Warszawy. I jeśli po drugiej stronie nie będzie jakiejś odpowiedzi, no to my po prostu przegramy Polskę, przegramy Polskę. I mm, chciałem powiedzieć jasno i wyraźnie, to się dzieje tu i teraz, szanowni państwo. Znaczy, to nie jest tak, że to się stanie za kilka lat. To się dzieje tu i teraz. Niech każdy decyduje, czego chce. Czy chce Polski faszystowskiej, czy chce Polski europejskiej. Jeśli ktoś milczy, nie robi nic, no to de facto wzmacnia e, propagację faszyzmu, tak, wzmacnia tą, tamtą drugą grupę, bo jakby nasza bezsilność i nasza bezradność de facto jest paliwem dla tamtej strony. A więc y, dzisiaj nie możemy oczekiwać tylko od polityków, że oni zrobią wszystko. Musimy sami się mobilizować. Muszą tworzyć się y, organizacje. Jeśli będzie rozwijał się ten ruch obrony granic, tak zwany Bąkiewicza, musi powstać jakaś odpowiedź. Musi być jakaś samoobrona, która będzie y, walczyła z, z rozwijającym się faszyzmem, tak? Jakiś nowy kod. Nowy kod, który będzie odpowiedzią na to, co robią faszyści, tak? To trzeba nazywać rzeczy po imieniu i trzeba też odpowiadać tym, którzy atakują bezwzględnie tych wszystkich, których uważają za, za antypolaków. Trzeba odpowiadać im wprost i trzeba tą walkę przyjąć, bo ta walka się toczy tu i teraz, my tej walki nie unikniemy. Możemy ją przegrać, możemy ją wygrać, ale my jej nie unikniemy, a więc trzeba walczyć. I powiem wprost, Kaczyński straszy, że być może będzie trzeba wziąć w tej walce coś do ręki. A więc jeśli Kaczyński weźmie coś do ręki, do ręki coś musi również wziąć druga strona, bo inaczej tą walkę przegra. A więc my wchodzimy naprawdę w, w okres wojny, to jest wojna o Polskę, tak? To jest wojna o całą Polskę, o przyszłość Polski, o przyszłość przyszłych pokoleń Polaków. To jest wojna dla nas, dla naszych dzieci. I to się dzieje tu i teraz, tu i teraz, szanowni państwo, tu i teraz. Nie za czas jakiś, tylko tu i teraz. I albo znajdą się tacy, którzy będą chcieli Polski bronić przed faszyzmem, albo po prostu przegramy Polskę i faszyści będą rządzili długo, bardzo długo. A więc Polska jest na zakręcie, szanowni państwo, i każdy musi zastanowić się nad tym, czego chce. I yy, nikt nie może, kto chce Polski europejskiej, to nikt nie może stać z boku. Bo tu każda para rąk będzie potrzebna, tu każda, yy, każde włączenie się w te działania będą potrzebne, działania antyfaszystowskie. Yy, nie może już być podziałów, tak, w tym momencie. Muszą politycy zrozumieć, koalicji rządzącej, jaka jest stawka. Jeśli oni dalej będą się dzielić, dalej będą walczyli między sobą, to po prostu przegrają, tak, przegrają Polskę. A więc z jednej strony muszą powstawać inicjatywy samo, samoobrończe, tak, a więc jakaś samoobrona musi powstać. Ale po drugie również, również musi powstać jakaś nowa partia, jakiś, jakiś nowy projekt polityczny, który po prostu będzie mógł wesprzeć te siły po wyborach parlamentarnych po to, żeby PiS nie objął władzy w Polsce, PiS z Konfederacją. Ja osobiście pracuję nad projektem, który będzie nazywał się Alternatywa dla Polski. To ma być projekt centrowy, który ma opierać się właściwie na takim przekazie światorealnym, czyli żyjmy w świecie realnym i miejmy ambicje na miarę możliwości, tak? Bo kłopot PiSu jest taki, że PiS opowiada różnego rodzaju bajki. Cała opowieść o C P K to jest taki mit, tak? Ta walka o te szprychy już sławne, czyli koleje wielkiej prędkości, które będą zatrzymywały się w każdej wiosce. Znaczy, no, jakby to się wyklucza. Albo mamy koleje wielkiej prędkości, albo mamy koleje, które działają jak ciufcie, jak kolejki regionalne i stają w każdej wiosce, tak? A więc jakby to są pewne opowieści, które po prostu nie trzymają się kupy, tak? I musi powstać jakieś ugrupowanie, które będzie po prostu tworzyło realne rozwiązania na miarę realnego świata, tak? I ja właśnie nad tym pracuję i nazwa tego ugrupowania będzie Alternatywa dla Polski. To jest taka właśnie nazwa trochę prowokacyjna, dająca do myślenia, więc nad tym będę pracował i już teraz zapraszam wszystkich tych, którzy chcieliby pracować nad tym ze mną. Trzeba tworzyć programy, trzeba tworzyć koncepcje i być gotowym, tak? Być gotowym na, na walkę z, z faszystami, tak? Jeśli będą wybory przedterminowe, po prostu trzeba być gotowym na to, żeby móc zrobić wszystko, żeby stawić tamę, tak? Stawić tamę faszyzmowi, bo tu każda para rąk będzie potrzebna. A więc zapraszam wszystkich tych, którzy, którzy chcą brać udział w, w rozwoju tego projektu, o którym będę mówił w niedalekiej przyszłości, tak w kolejnych filmach. A więc Polska jest na zakręcie, szanowni państwo. Tak. Okazało się, że Alfons wkroczył z brudnymi buciorami do parlamentu, na Zamek Królewski, do Archikatedry Warszawskiej, do Pałacu Prezydenckiego. Tak, dzisiaj pełniącym obowiązki prezydenta jest Alfons, chuligan, oszust, neonazista, kłamca, uzurpator. Tak się stało z woli części narodu. A tak się stało również dlatego, że niektórzy obrażeni po prostu nie zagłosowali przeciwko Alfonsowi, no bo pogniewali się na władzę. A dzisiaj to jest dopiero początek, tak? Jakby wybór Alfonsa Nawrockiego jest dopiero początkiem marszu skrajnej prawicy po władzę w Polsce, władzę na długo. A więc z pewnością jest źle, jest nawet bardzo źle. Może być dużo gorzej, bo może być tak, że skrajna prawica obejmie władzę w Polsce może nawet wcześniej niż za dwa lata.
Bo może być tak, że koalicja rządząca się rozpadnie, to jest absolutnie możliwe. Takie zagrożenie istnieje. A więc faktycznie może być tak, że już za mniej niż dwa lata będziemy mieli faszystów u władzy w Polsce, ale może być inaczej, tak? Może być tak, że y, po prostu da się temu opór, ale to zależy od tego, czy faktycznie po drugiej stronie y, powstaną inicjatywy, <clears throat> czy będziemy w stanie zrozumieć, że nie tylko my jesteśmy ważni, ale też ważne jest y, to, jaki będzie kraj, czy zrozumiemy to, że trzeba dać trochę swojego czasu, trzeba się trochę poświęcić po to, żeby żyć w normalnym, właśnie normalnym kraju, czyli kraju, kraju dla wszystkich i demokratycznym państwie, bo ta normalność prawicy jest po prostu nienormalnością, tak? To jest kraj faszystowski, to jest kraj wykluczający różne grupy. Powiem wam wprost, albo się zmobilizujecie przeciwko faszystom, albo się okaże za chwilę, że nie ma już dla was w Polsce miejsca. A więc wybierajcie, czy chcecie być wykluczeni z polskości, bo Andrzej Zybertowicz was z polskości wyklucza, nas wyklucza, mnie wyklucza, was wyklucza, wy wszyscy, którzy nie głosowaliście na Nawrockiego, Mentzena, Brauna. I to jest pytanie, czy dacie się wykluczyć, czy faktycznie uznacie, że Polska jest waszym domem i będziecie o ten dom walczyli, czy po prostu poddacie się bez walki i oddacie ten dom faszystom. Wybór należy do was. Wybierajcie, abyście wybrali mądrze.